Naklejka z napisem Apeel na owocach i warzywach oznacza, że zostały one poddane innowacyjnej metodzie, mającej na celu przedłużyć ich świeżość i zdatność do spożycia. W teorii wpisuje się to w trend Zero Waste, czyli ograniczający ilość wyrzucanego, a tym samym marnowanego przez nas jedzenia. Być może wprowadzenie owej nowości na światowe rynki przeszłoby bez echa. Jednak firma Apeel ma być powiązana z domniemanym człowiekiem jaszczurem Billem Gatesem. Sprawa wydaje się być zatem bardzo poważna. Na ile udało mi się ustalić, owoce i warzywa z tą etykietą nie zdążyły jeszcze pojawić się na półkach naszych sklepów. Na pewno są natomiast sprzedawane w USA, Kanadzie, Holandii i Niemczech. Póki zostało nam jeszcze trochę czasu, postanowiłem dla Was sprawdzić, jakie tajemnice skrywa w sobie owa gadzia technologia oraz czy może być niebezpieczna dla polskiego interesu. Witam wszystkich na kanale Profil Holistyczny, gdzie rozmawiam na tematy dotyczące zdrowia. Nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem, a społeczność YouTube'a poznała mnie już dzięki kanałowi o tematyce fitness. Na początek kilka statystyk. Przezroczysty worek, do którego zapakujesz swoje piękne polskie pomidory, a następnie wyrzucisz, będzie rozkładać się przez jakieś 500 lat. A przeciętny Europejczyk w ciągu jednego tylko roku produkuje średnio między 170 a 180 kg odpadów opakowaniowych. Oczywiście wielu osobom śmieci nie przeszkadzają, także tym argumentem dużo nie zdziała. Sądzę natomiast, że marnowanie pieniędzy już bardziej. W ujęciu rocznym w Polsce wyrzuca się do śmieci blisko 5 milionów ton żywności. Być może nawet 1/3 owoców i warzyw nigdy nie trafia na talerze. To bardzo dużo. Zwłaszcza że na jedną osobę przypada ogólnie około 680 kg pożywienia. Warto też dodać, że ponad 1,6 miliona osób żyje w naszym kraju poniżej progu ubóstwa. Wydłużone terminy zdatności do spożycia świeżych płodów rolnych na pewno byłyby w stanie statystyki te nieco podkręcić i na pewno też zwiększyć zyski wielkich sieci handlowych, które mogłyby je składować przez dłuższy czas. Z taką wizją założony został kalifornijski startup Apeel Sciences. Skąd zatem wzięły się oskarżenia o jej związki z Illuminati czy World Economic Forum? Śledząc media społecznościowe, można by odnieść wręcz wrażenie, że firma ta należy do Billa Gatesa. Mam natomiast dobre wieści. Oczywiście dla tej części z Was, która z jakiegoś powodu straciła zaufanie do państwa Gates. Nie są oni właścicielami Apeel, a ich ewentualne związki polegają na małym dofinansowaniu z 2012 roku.
Lepiej?
Lepiej.
Fundacja oskarżanych miliarderów zasiliła rozwój Apeel kwotą 100 tysięcy dolarów. I patrząc z perspektywy dzisiejszej wartości firmy szacowanej na miliard, wszystkich darowizn zebranych przez Apeel wynoszących pod 300 milionów, czy wreszcie niebotycznego majątku Gatesów, w mojej ocenie 100 tysięcy brzmi bardziej jak żart. Może państwo Gates tak niską darowizną chcieli upokorzyć Apeel? Ale już bez żartów. Technologia firmy Apeel nie jest wcale taką nowością, jak przedstawiają nam to ostatnio media. Znalazłem choćby taki artykuł z polskiej wersji niemieckiego Deutsche Welle z dosłownie ostatnich dni normalności 2020 roku. Najpierw wprowadziła ją u siebie największa sieć handlowa Niemiec Edeka, a później jej konkurencja Rewe i Penny Market. Domyślam się też, że w świetle następnych wydarzeń technologia konserwacji świeżych produktów mogła zabezpieczyć owe korporacje przed ogromnymi stratami finansowymi, przed którymi bez szans były polskie sklepy. Jak pamiętamy, największym wzięciem cieszyło się wówczas wszystko, co można było przechowywać przez długi czas, a rekordy sprzedaży biły produkty puszkowane. A przed Apeel próby opracowania technologii tzw. drugiej skórki podejmowały też inne startupy. Co więcej, niemal każda sieć handlowa pokrywa owoce własnym koktajlem konserwantów. To niestety nie wygląda tak, że dajmy na to ogórek po wykopaniu go z ziemi zostaje tylko przemyty i od razu wysłany do magazynów. Nie znam dokładnych procesów produkcji, niemniej wiem, że w tak prostej formie bardzo szybko zostałyby zjedzone przez pleśń i bakterie. Newsweek w artykule na temat powłoki Adipeel z 3 sierpnia 2019 roku pisze: obecnie firmy masowo produkujące warzywa i owoce pokrywają je woskiem uzyskiwanym na bazie ciężkich frakcji ropy naftowej z dodatkiem środków grzybobójczych, konserwantów tudzież barwników. Wiele spośród nich to alergeny i toksyny, niektóre mogą mieć działanie rakotwórcze. Z kolei produkty kupowane na targu czy mające certyfikat organiczności bywają skażone szkodliwymi drobnoustrojami. Sam Apeel podaje natomiast, że ich produkt stworzony jest na bazie oczyszczonych mono- i diglicerydów pochodzących z olejów roślinnych, który ma odwzorować naturalną powłokę. Edipeel powstał z mono- i diglicerydów. Są one estrami glicerolu i kwasów tłuszczowych, które naturalnie występują w tłuszczach spożywczych, np. w olejach, ale na potrzeby przemysłu spożywczego wytwarza się je w sposób syntetyczny. Ale sztuczny równa się niebezpieczny? No nie. Zjadamy je w sosach, słodyczach, w pieczywie, w zasadzie we wszystkich rodzajach żywności przetworzonej. W galaretkach, ale też w serze. Nikt nie mówi, że żywność przetworzona jest zdrowa, ale też każdy, świadomie lub nie, taką spożywa.
Znacznie większe ilości mono- i diglicerydów niż w owocu wielkości awokado znajdziesz w swoich ulubionych lodach. To, czego powinniśmy się bać w żywności przetworzonej, to wielonienasycone kwasy tłuszczowe trans. Mono- i diglicerydy mają z nimi trochę wspólnego, ponieważ są z nich wytwarzane. A w zasadzie wytwarzane są z takich olejów, które zawierają w sobie kwasy trans. Dlatego też same mono- i diglicerydy mają w swoim składzie pewne ilości tych szkodliwych kwasów. Jest to jednak uregulowane i nie mogą przekraczać one konkretnych wartości. Na tym nie koniec, ale ostrzegam, że kolejne informacje mogą przetopić nawet najgrubsze arkusze folii aluminiowej. Otóż proces wytwarzania mono- i diglicerydów polega na uwodorawianiu cząsteczek, czyli dodawaniu wodoru, który jest ekstremalnie łatwopalny i wybuchowy, a w swoim mechanizmie działania przysłowiowo wysysa tlen. Choć może uspokoi Was nieco to, że cząsteczki wodoru znajdziemy też w wodzie oraz to, że mono- i diglicerydy są uznane za generalnie bezpieczne. Do tego stopnia, że znajdziemy je nawet w produktach dla niemowląt i małych dzieci. Choć w tym przypadku, przynajmniej na terenie Unii Europejskiej, mamy do czynienia z bardziej surowymi wymaganiami w kwestii ich dopuszczalnej ilości. Wracając do Edipila, bardziej niż bazą z kwasów tłuszczowych, zaalarmowany byłbym obecnością innych substancji. Widzimy tutaj związki takie jak heptan, pallad, kadm, rtęć i nawet, uwaga, arszenik. Choć moje obawy wynikają z ładunku emocjonalnego, który powstaje w nas za każdym razem, gdy słyszymy te terminy. Jak wiadomo, wykazują one zdolności do kumulowania się w organizmie. Z drugiej ich ilości są minimalne, jak nie mikroskopijne i to w skali nano. Edipila nie widać. Poza tym, że taki owoc miałby po prostu nieco lepszą prezentację. Jest on bardzo cienką warstwą lipidową, a na średniej wielkości jabłku waży około 0,03 grama. Spodobała mi się informacja producenta, że nie będziemy w stanie zmyć jej w całości, bo sugeruje to, że jeśli ktoś miałby obawy, to dla spokoju wewnętrznego może pozbyć się choć części tej warstwy za pomocą samej wody. A po takim zabiegu warstwy Edipeel zostanie na owocu mniej więcej tyle, ile zostałoby resztek z wosku na innym owocu. Wreszcie czeka na nas mała pułapka z nomenklaturą, w którą sam zresztą wpadłem. Otóż Apeel Sciences to firma z Kalifornii, której produktem jest opisywana dziś przeze mnie powłoka konserwująca Edipeel. Na zabezpieczonej w tej technologii żywności znajdziemy przyklejone etykietki z napisem Apeel. I stąd zamiennie do Edipeel stosuje się określenie Apeel. Tymczasem pod nazwą Apeel kryje się jeszcze jeden zupełnie odmienny produkt. I tym razem już całkiem toksyczny. Chodzi o środek do czyszczenia powierzchni typu APC, znany chyba wszystkim miłośnikom motoryzacji.
Co nie powinno nikogo dziwić, ma on dość szerokie spektrum niepożądanego działania. Może podrażniać skórę, a przy kontakcie z oczami nawet uszkodzić wzrok. Dlatego też nie obmywamy owoców na przykład w płynie do podłóg. Niestety karta informacyjna tegoż specyfiku rozprzestrzeniła się w internecie jako informacja o Edipilu firmy Apeel Sciences. Ta dezinformacja trafiła natomiast na bardzo żyzny grunt, ponieważ do równania dodajemy tutaj osobę Billa Gatesa, o którym przecież mówi się, że chciałby zdepopulować świat. Nikt nie chciałby truć się nadprogramową chemią i ja to rozumiem. Każdy rozsądnie myślący człowiek chciałby wybierać jedynie produkty o jak najwyższej jakości oraz o możliwie najmniejszym stopniu przetwórstwa. Często nie mamy jednak świadomości, że nawet w produktach z łatką tych zdrowych i nieszkodliwych można znaleźć szalenie niebezpieczne związki. Jeśli chcielibyście o tym obejrzeć materiał, to dajcie znać. Dokładny skład powłok konserwujących Apeela nie został upubliczniony. To stwarza duże pole do dywagacji. Z drugiej strony producent tej technologii wydaje się być transparentny. Tak przynajmniej wnioskuję po opublikowanej przez niego informacji o dopuszczonych stężeniach rtęci czy palladu. W mojej ocenie może być to związane z ochroną patentu. W rozwój powłok zainwestowano przecież setki milionów dolarów, dlatego też nie dziwi fakt, że firma może nie chcieć dzielić się szczegółami. Nie wierzę też w altruizm takiego projektu. Niezmarnowane owoce i warzywa nie trafią na stoły potrzebujących, a jedynie będą nadawać się do sprzedaży przez dłuższy okres. Jest to produkt przeznaczony dla wielkich korporacji, a nie dla konsumenta. Uspokaja jednak fakt dopuszczenia go w żywności na terenie Unii Europejskiej, ale też Szwajcarii. I można nienawidzić Zielonego Ładu, natomiast europejskie normy bezpieczeństwa spożywki utrzymywane są na najwyższym poziomie. To był Profil Holistyczny, a teraz do następnego.